Zobaczcie, jak wygląda mój kask, który używam w rajdach. Na pierwszy rzut oka oczywiście wygląda jak każdy inny kask, którego celem jest po prostu chronić głowę i tak, to też jest jego główne zadanie, ale mamy tutaj też jedną rzecz, która odróżnia go od na przykład powiedzmy kasku motocyklowego. Chodzi tutaj o te klipsy z boku do systemu HANS, czyli Head and Neck Support. Wygląda to w ten sposób, że mamy do kompletu taki kołnierz, który zakładamy przez szyję i razem z tym kołnierzem jest pasek zakończony metalowymi zapinkami. Używając tych zapinek mocujemy kołnierz do kasku i potem, gdy siedzimy w rajdówce z zapiętymi pasami trzymającymi kołnierz, w razie wypadku te paski zabezpieczają naszą głowę i pochłaniają część energii w trakcie wypadku. W dzisiejszych czasach jest to bardzo popularny system bezpieczeństwa we wszystkich sportach samochodowych i zaczyna być już obowiązkowy nawet w rajdach amatorskich, ale moim zdaniem to bardzo dobrze, bo ten system